Ruch na niebie przeważnie odbywa się bardzo powoli, czasami wręcz niezauważalnie. Niekiedy jednak mamy możliwość być świadkami zgoła odmiennej sytuacji. Oto przez ułamek sekundy pomiędzy gwiazdami przemyka świetlisty punkt i natychmiast znika. W rzadkich wypadkach pozostawia po sobie ślad o mniejszej bądź większej jasności, który blednie dopiero po kilku sekundach czy minutach. Niegdyś wierzono, że jest to spadająca gwiazda i stąd pojawił się zwyczaj ostatniego życzenia. W rzeczywistości ten rozbłysk światła oznacza nagły koniec żywota drobinki pyłu o rozmiarach mniej więcej główki od szpilki, która w swej wędrówce wokół Słońca przecięła orbitę Ziemi i spłonęła przy wejściu w atmosferę. To, co jesteśmy w stanie zobaczyć, to kanał powietrzny pozostawiony przez gorejącą drobinkę. Wskutek wywołanego tarciem gorąca sąsiadujące z nią cząsteczki powietrza zaczynają się jarzyć. Takie zjawisko nazywamy meteorem, a ową płonącą drobinę meteoroidem. W nocy z piątego na szóstego maja o godzinie drugiej czasu polskiego przypada maksimum roju Eta Akwarydów, których radiant znajduje się w gwiazdozbiorze Wodnika. Obserwacje będą możliwe około godziny po maksimum ze względu na to, że punkt, z którego wylatuje większość meteorów danego roju, zwany radiantem, będzie schowany pod horyzontem. Gwiazdozbiór Wodnik pojawi się na wschodnim niebie około godziny drugiej trzydzieści, a w okolicach godziny trzeciej trzydzieści Wodnik znajdzie się już dziesięć stopni nad horyzontem i będzie stosunkowo łatwy do obserwacji. Obserwacje spadających gwiazd będą możliwe do momentu, w którym Słońce zacznie rozświetlać niebo koło godziny czwartej. Spadające gwiazdy będą możliwe do obserwacji dzięki komecie Halleya, która przeleciała przez orbitę Ziemi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, pozostawiając za sobą długi ślad pyłu. Odłamki te co roku na początku maja przecinają orbitę Ziemi, serwując obserwatorom efektowne, jasne i bardzo długie smugi na niebie, pozostające na nim przez dłuższą chwilę. Okruchy komety Halleya wchodzą w atmosferę z prędkością sześćdziesięciu sześciu kilometrów na sekundę. A co ciekawe, ze względu na to, że radiant roju znajduje się nisko na niebie, spadające gwiazdy wystrzeliwują z radiantu w górę nieba. No dobrze, ale czy rzeczywiście warto czekać prawie do rana, by oglądać spadające gwiazdy? Na to pytanie nie odpowiem. Według mnie tak. Powinniśmy przygotować się na około dwadzieścia meteorów na godzinę, a jeżeli obserwacje będą prowadzone w towarzystwie, to czas do maksimum zleci w mgnieniu oka. Poza spadającymi gwiazdami będzie można obserwować również Księżyc, którego pełnia przypada na siódmego maja, oraz Jowisza, Saturna i Marsa. Dla każdego coś dobrego. Same meteory są widoczne na niebie przez większość tygodnia, więc jeżeli nie uda Ci się obserwować ich w czasie maksimum, to jeszcze nic straconego. Masz czas do dwudziestego ósmego maja, jednak trzeba zaznaczyć, że późniejsze obserwacje nie będą już tak efektowne.
Ciekawostką jest, że kometa Halleya pojawi się na niebie w okolicach dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące sześćdziesiątego pierwszego roku. Pamiętajcie, by zarezerwować sobie wtedy czas. I to już wszystko w tym filmie. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zostaw łapkę w górze oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, by pozostać na bieżąco z nowymi materiałami. Dziękuję za obejrzenie do końca i do usłyszenia w kolejnym filmie.